Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ArcioPL i zapraszam Was na pierwszy odcinek z gry Euro Truck Simulator dwa. I dziś rozpoczniemy naszą podróż po zacnej Europie. I dzisiaj startujemy z Warszawy tym oto, tą oto renówką premium. I mamy dzisiaj do, do przewiezienia do Olsztyna winogron czternaście ton. Wsiadamy i odpalamy.
Okej, ruszajmy.
Nawigacja, jak widzę, na czasie, na miejscu. Więc dobra, lecimy w drogę. Mamy sto osiemdziesiąt pięć kilometrów, więc króciutka trasa. Ale zobaczymy, czy będzie Wam się podobać taka forma też. Coś nowego na kanale, jakaś inna gra. Oczywiście farming też jest nagrywany.
Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto.
Dobra, hamowanie mocne.
Jedź prosto.
Chwilę muszę zastopować. Już jedziemy z powrotem, wracamy. Mówię,
Przygotuj się do skrętu w prawo.
mówię, zobaczę jak to, jak to się przyjmie na kanale, może będziecie chcieli coś innego.
Skręć w prawo.
Oczywiście jak macie modyfikacje jakieś sprawdzone, to chętnie.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Chyba trochę będziemy, musimy ściszyć tą panią nawigację.
Skręć w lewo.
Tak to jest ok, fajnie, fajnie. No ale no jednak troszkę pewnie za głośno będzie to słychać. Obstawiam, że tak odcinki z E T S-a powinny się pojawiać co dwa dni. We wtorek i w czwartek. No chyba że będziecie chcieli częściej. No to pomyślimy nad tym, rozważymy propozycję. Moim zdaniem takie dwa we wtorek i w czwartek. Dzisiaj mamy wtorek, tak. Więc powinny być w miarę w porządku. Jak na początek nagrywania. Gdybyśmy mieli na razie dwie gry, chyba że coś wpadnie nowego, to,
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
to moglibyśmy coś nowego. No ale na tym to jeszcze będzie dużo trzeba popracować, więc rozpoczęliśmy w Warszawie.
Skręć w lewo.
Nie przekraczajmy z prędkością aż tak. Główna siedziba znajduje się w Warszawie i jak już zdążyliście zauważyć, wyborem mój był D A F X F sto pięć. Czemu? No jakiś mam taki sentyment do tych D A F-ów. Nie, bo każdy, każdy Volvem to wszystkim jeżdżą, Scaniami, Mercedesami. A mówię, nie, trzeba D A F-em. Mogłem też i Renault. Renault też jest jak dla mnie w miarę tak spokojne i takie proste w środku. Aczkolwiek czekam na Renault Range T z tych nowszych. Takie, takie nowe, nowe oblicze tych Renault we, weszłoby. A pijany zając jeżdżę. Znaczy no jeżdżę na kierownicy, to może nie jeżdżę na kierownicy, co na pewno by mi to utrudnia. Są takie bardziej kwadratowsze ruchy, moim zdaniem. Na kierownicy na pewno byłoby to płynniej. Jednakże nie chcę na razie inwestować w kierownicę, chcę najpierw zainwestować, tak jak na lewach widzicie, w monitor, znaczy no na spłatę monitora już, i później pewnie w jakiś o wiele lepszy mikrofon, a nie ten ze słuchawek.
Sami słyszycie, jaki mam głos. Dziwny, taki zbu- zbugowany, przebarwiony. Ja nie wiem, jak to nazwać. A też chcę, żeby to jakoś ładniej brzmiało
Jedź prosto.
na, na kanale, na odcinkach i ogólnie na live. Żeby nie być tak, nie mieć takiego przesterów czy coś. No i pięknie już zostało sto trzydzieści kilometrów, więc szyb, szybciutka traska będzie. Taka krótka. Pokażę wam też jakieś tam ustawienie, jak u mnie to wszystko śmiga. Na obecną chwilę tutaj grafika, to wszystko. Jeżeli przeszkadza, przeszkadzałaby wam nawigacja, ja to ja mogę wy, wyłączyć, mnie tam bez różnicy, czy ona jest, czy jej nie ma. Bo ja tego tak naprawdę nie słyszę, jak ona będzie
Jedź prosto.
pracowała. Czy nie będzie zagłuszała mojego głosu, bo to różnie też bywa, oraz samochodu. A i dwa też powiedzcie, czy słychać te dźwięki, dźwięk klaksona, czy czegoś tam, kierunkowskazów. Żeby to już tak mieć, usta- ustawić sobie, żeby to już tak hulało. Obecnie mam dwie modyfikacje na realne korporacje oraz ten Advisor, którego widzicie na górze. A na live'ach go zbytnio nie widać, bo niestety overlay nam przeszkadza troszkę, więc możecie tutaj zobaczyć, jak to się prezentuje. Szczerze bardziej ułatwia niż ten doradca drogowy, bo nie jest taki kloc w prawym dolnym rogu. Tylko to jest tak zgrabnie, zgrabnie tak umiejscowione na górze, co nie, za, nie zasłania nam dużo, dużo ekranu.
To nie multi, <laughs> że odtrąbię. Aczkolwiek na multiplayer też jest chamstwo, bo czasem nie od, od, nie odtrąbią. A właśnie, na live'ach są też i live'y z multiplayera, więc kto będzie chciał, to na moim social media będzie wszystko podawane.
Jedź prosto.
Kiedy live, z czego, o, o której, do której. Więc różnie bywa tam. I wszystkich fanów zapraszam. Zapraszam oczywiście na live'iki. Jest tam małe grono ludzi, ale zawsze im więcej, tym więcej, tym nasz kanałek się rozwinie. Szczerze wolę bardziej jeździć takimi pobocznymi trasami. Jest bardziej tak pokazane, jak naprawdę jest odwzorowane jakoś tam w jakimś części, jakiejś części mapa. Bo na autostradzie to jedziemy i jedziemy, mamy tylko lasy i tyle, i droga przed sobą. A tutaj mamy a to pola, to jakieś ścieżki, takie jak tutaj mieliśmy po lewo, jakieś drogi mniejsze. Tak bardziej kolorowo, no jak będzie czasami trzeba będzie jechać autostradą, no to niestety będziemy jechać autostradą. Ale będę jak próbował tak bardziej tymi też dużo bocznymi jeździć, o tak. Żeby nie zanudziła się nam gra dość szybko. No, aczkolwiek nie nudzi mi się już od tyle, od takiego czasu, co gram. To gra ma i tak mega potencjał. Dość dużo osób nadal w nią gra, co pokazuje, jak dobrze S C S Software stworzyło tę grę. Nie mówiąc już o różnych dodatkach mapowych, co też dużą zaletą jest tego, że tak, tak rozbudowywują tą mapę. Co przekłada się na plus tego. Powoli będziemy dojeżdżać tym oto zestawikiem.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Zostało nam dwadzieścia kilometrów, więc jesteśmy prawie że na miejscu.
Skręć w prawo.
No na live'ach nie <laughs> patrzę tak jak teraz, tutaj rozglądam się, jak to powinno być w prawdziwym samochodzie. No ale no na odcinkach będę już tak, będę próbował w ten nawyk wejść, żeby rozglądać się, używać kierunkowskazów, co też jest ważne. No i obstawiam, że ten symulator zmęczenia może tu być trochę przydatny, aczkolwiek na początku to jest niepotrzebne, bo jeździmy zestawami od pracodawców. Może się jeszcze no nie mamy. No, zbieraliśmy na swój zestaw, więc ten sy symulacja zmęczenia nie będzie nam przydatna, bo trasy na początku będą krótkie. Już jesteśmy w Olsztynie.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
No i zjeżdżam na bazę.
Trzymaj się prawej strony. Jesteśmy na miejscu cali i zdrowi.
Weźmiemy sobie najtrudniejsze parkowanie, żeby było więcej punktów. Dobra, oddajemy zlecenie.
I pięknie dwanaście tysięcy zarobiliśmy. dwieście siedemdziesiąt pięć, to wbijamy nowy poziom. Będziemy w ładunek o wysokiej wartości. Na razie szli i tak ekologiczna jazda. Pokażę wam ustawienie, jak u mnie to grafika chodzi. Skalowanie mam na sto dwadzieścia pięć, tutaj wszystko powłączane, jakość odbić wysoka, jak widzicie tutaj. Więc to tak wszystko. Zastosujemy na sto czterdzieści cztery herce, więc zobaczymy, jak to będzie chodzić teraz. Dobra, na dziś to wszystko. Jeżeli wam się spodobało, zachęcam do subskrybowania, zostawiania łapek oraz komentarzy i do następnego odcinku. Trzymajcie się i cześć!